Witam Państwa serdecznie. Sprawa dotyczy sporu na Allegro dotyczącego niesprawności obiektywu Tokina. Niesprawności na aparatach, do których był przeznaczony, czyli konkretnie na lustrzankach analogowych, bo jest to obiektyw z lat osiemdziesiątych, z okresu mniej więcej wtedy ta, ten aparat na przykład był wypuszczony i powinien z nimi działać, jest tego główna funkcja, a to, że działa na jakichś lustrzankach cyfrowych, jest to tylko bonus, funkcja dodatkowa, yy, po prostu i tak dalej. Tak więc przykładowo zakładamy obiektyw Tokina na, na ten aparacik. I jak widzimy, tutaj pojawia się M-Focus, czyli manual focus, czyli obiektyw nie pracuje w trybie autofokusa. Tak, tudzież nie da się w ogóle zmienić żadnych parametrów. Tutaj się nic jakby nie dzieje, jeśli chodzi o przesłonę, prawda, i tak dalej. Więc aparat jest w zupełności zamrożony, przyciskanie niczego nic nie daje, nie działa. Żeby pokazać, że z innymi obiektywami działa, na przykład obiektywem również kupionym od sprzedającego. Tak, pojawiają się parametry, można wszystko zmieniać, obiektyw ostrzy, tak, wszystko jest ok. Inny wziąć obiektyw, innej firmy w ogóle, bo to jest Minolta, aparat jest Minolty. Bierzemy obiektyw firmy Sigma, czy gdzieś to widać, że to jest Sigma. Tutaj będzie widać, że jest to Sigma. Sigma Super Wide. To samo, parametry się zmieniają, aparat ostrzy, wszystko działa. Bierzemy aparat, obiektyw Sony, który siłą rzeczy został już zaprojektowany i przeznaczony jest do obiektywów, do aparatów cyfrowych. Tak, działa.
Działa. Eee, prawda? Bierzemy, to był aparat Dynax osiem tysięcy i. Możemy sobie wziąć też nowsze troszkę body. Dynax pięć. Zakładamy obiektyw Tokina, który jest spór. I jak widzimy, nie ma tutaj żadnego parametru przesłony. Obiektyw nie ostrzy. Parametry można zmieniać, ale nic się nie dzieje. Jest to obiektyw tylko manualny w tej chwili. Bierzemy obiektyw Minolta. Jak widzimy, na wyświetlaczu jest parametr przesłony, obiektyw ostrzy. Tak, podobnie zakładamy ten obiektyw Sony, który mógłby nie działać teoretycznie, ostrzy, są parametry. Jeszcze lepiej nawet bierzemy obiektyw również Tokiny, tak jak ten, który jest niesprawny. Jak widać po budowie jest to obiektyw z tego samego okresu, równie stary. Tak samo przeznaczony oczywiście dla aparatów na film. Zakładamy go na lustrzankę analogową. Mamy parametry przysłony, obiektyw ostrzy, wszystko działa. Jeszcze lepiej, bo pan <clears throat> sprzedający twierdzi, że może te body są zepsute. Zakładamy obiektyw współczesny w ogóle z silnikiem U S D, czyli teoretycznie już absolutnie kilkuletni, przeznaczony do lustrzanek tylko cyfrowych. Parametry są, obiektyw, jak widać, ostrzy i działa. Tak, to są swoją drogą z tych dwóch ostatnich aparatów cyfrowych zdjęcia wywołane dwudziestego szóstego czerwca tego roku. Tu jest stykówka, więc aparaty są sprawne nie tylko mechanicznie, tylko elektronicznie, jak również pomiar światła i tak dalej. Możemy wziąć jeszcze jeden aparat Minolta Dynax siedem tysięcy. Założyć i jest tryb P automatyczny. Próbujemy coś przestawić. Nic się nie dzieje, obiektyw nie ostrzy, w ogóle kamera jest, aparat jest zamrożony, kompletnie nic nie działa. Tak, z obiektywem jakimś innym. Jak widzimy, wszystko Funkcjonuje. Możemy jeszcze inny aparat wziąć, analogowy. Jeszcze z ciut innego okresu. Zakładamy aparat Minolta, obiektyw Minolta, przepraszam. Ostrzy, parametry się zmieniają. Wszystko działa. Zakładamy obiektyw Tokina, który nie działał na niczym. Migające parametry. Trybów się nie da zmienić. Jest przycisk trybu, kiedy kręcimy tym, nic się nie dzieje. Aparat nie ostrzy z tym obiektywem. Nie działa. Tak. Odnośnie czyszczenia tych tutaj styków, przecież próby czyszczenia izopropanolem. Izopropanol, czyli alkohol izopropanowy, dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Jest to w stu procentach bezpieczny środek stosowany w elektronice, optyce, we wszystkich serwisach. Wręcz zlewa się nim płytki drukowane, całe elementy elektroniczne i absolutnie w żaden sposób on nie szkodzi ani elektronice, ani optyce. Optyki tutaj nie ruszałem, tylko lekko, lekko przetarłem te styki, więc nie jest to żadna ingerencja w konstrukcję aparatu, nie jest to nawet żadna, nie jest to żadna serwisowa procedura. Jest, można to porównać po prostu do przetarcia brudnej szyby płynem do, do mycia szyb po prostu. I tyle. Ech, jeszcze chciałbym tylko dodać, że może skoro sprzedający twierdzi, że obiektyw jest w stu procentach sprawny i ostry również i tak dalej, czyli optycznie jest dobry, no to również tego, to, to stwierdzenie jest nieprawdziwe, ponieważ sprawdzał ten obiektyw, nie sprawdzał go na aparatach analogowych, pełnoklatkowych, bo jest to obiektyw pełnoklatkowy.